Zardzewiałe drzwi prowadziły do opuszczonej części stacji, zamkniętej od lat czterdziestych. Działo się tutaj coś bardzo niedobrego. Może dlatego Alex wybrał właśnie to miejsce na spotkanie ze mną. A może nie? Wkrótce miałem się dowiedzieć.
He, nic. He? Co do jasne. Stój! Tak jak Lupino. To niesamowite.
Jack Lupino, tak.
Co to do cholery było?
Gotowe. Daj mi detonator.
O czym ty mówisz?
O detonatorze.
Myślałem, że go za... Rozwalmy frajera! Zabić go!
Drzwi zaspawano na amen wieki temu, a bomba nie miała detonatora.
Dobra, panowie, policja jest już w drodze, niedługo zjawi się tu nowojorski.
Po niego może.
Thank you.
Nadajemy na żywo z miejsca zbrodni.
Kto mówi?
No właśnie. Kto?
Tu komisarz Jim Bravura z nowojorskiej policji. Macie to natychmiast przerwać! Poddajcie się!
Jasne, Jim. Pogadałem z chłopakami. Wszystkim jest bardzo przykro. Już więcej tego nie zrobią.
Kto mówi do cholery?
Udział w napadzie na bank na pewno mi nie pomoże. Porzucili część łupu na stole. Szukali obligacji Aesir Corporation. Sukces Aesir rozgłaszano ostatnio we wszystkich programach telewizyjnych i gazetach. Złodzieje zostawili narzędzia na stole. Sądząc po liczbie detonatorów, przedźwigali tu dość ładunków, żeby wystrzelić Statuę Wolności na orbitę okołoziemską.
Zabić go!
Stój! Max? Jezu! Niemal dostałem przez ciebie zawału, przecież mogłem cię zastrzelić.
Alex, cieszę się, że cię widzę.
Co tu się dzieje, do diabła? Więcej trupów niż w miejskiej kostnicy.
To napad. Przebili się przez ścianę tunelu prosto do skarbca banku Roscoe. Dlatego tu jesteśmy. To zagrywka Lupino?
To robota Lupino? To byli jego ludzie? Poważnie?
Masz talent. Wybrać takie miejsce na spotkanie. Możesz przejść?
Nie, jest zamknięte. Musimy się stąd zabierać. Jeżeli to Lupino, to...
Alex! Alex! Nie mogłem mu pomóc. Martwe oczy Alexa mówiły z wyrzutem, że jest już po nim.
Rozwalmy
Do chol... Wynośmy.
Będzie dobrze, uspokój się.
Tylko dzięki Aleksowi nie oszalałem przez te ostatnie trzy lata. Teraz sam nie wiedziałem, co naprawdę czuję. Musiał wpakować się w coś tak dużego, że nadepnął Jackowi Lupino na odcisk.